Nie wiem, może bunkier by było dobrze zwiedzić, może tam by były skrzynie, ale tam się długo czasu zbywa, chuja z tego jest. Wolę iść doki, na dokach jest dużo skrzynek, te skrzynki przeatakuję,
Akumulator Moskita wyczerpany. Leci nasz konwy BSP.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
potem dobiję to kurwa kewami na wyprzedaży i będę jebał pod to. O, mam skojarki. Właśnie o to chodziło.
Kurwia mnie to, jak te szmaty zajebane kampią na tych zrzutach.
Nie możesz się wykładać, bo dokładasz nam czasu.
Twój towarzysz wraca do boju, dobra robota.
A czas kontraktu ogólnie całego trwania jest ograniczony. Mocno. Bo nam zostało 3 minuty, 3:40 kontraktu.
Znaczy, ograniczone, jak ja kurwa jebie go kurwa 500 razy, on mi na bima kurwa od razu padam.
Co z tym kasą trzeba robić? Jak coś?
Lepiej
Zaraz będzie wyprzedaż, wiesz co? Trzeba spamować kewy. Najlepiej.
Twój towarzysz wraca do gry, dobra robota.
kewy kupywać cały czas. Pojedyncze, nie? Pojedyncze.
Pojedyncze sztuki, pojedyncze sztuki. Najwięcej czasu zbijemy, ale zrobimy tylko drugi element. Nie uda nam się więcej, nie ma szans na to.
A nie, bo jednak chuj tam.
Teraz zaczyna się wyprzedaż. Jazda.
Gorąca wyprzedaż ruszyła! Ceny w stacjach zaopatrzeniowych spadły.
Biegnę. Obojętne kto kupuje, nie?
Nie.
Obojętne. Spamowałem 3/4 siana.
Jakby ktoś chciał kewy, to tu w chuj leży.
Została minuta jeszcze. <laughs> Jak to się kewy? <laughs> Minuta nam została. Widzisz, te kewy robią, nie?
Odnowa dobiega końca.
Tylko to już warto mieć na przykład pierwszy element.
Dajcie z siebie wszystko.
Jak masz, to podejście jest praktycznie udane. Typy, namioty, namioty, namioty.
Typy.
Idę ich bić, idę z nimi na kurwiać. Stali tam w ten namiot. Blockbustera, kurwa.
Nad nami BSP wroga. Wróg zlikwidowany. Użyj mapy
A, mogłem ci
A ja też.
taktycznej, by zapolować na resztę.
wykończenie robić, kurwa. Ale mam sekundę? Mamy pierwszy pierwiastek, no ale została nam minuta 45 kontraktu, nie damy rady.
Jebaj to.
Położenie dostawy berylu na mapie taktycznej. Ruszajcie!
Idę po coś jeszcze.
Ktoś z oddziału jest poza bezpieczną strefą.
To nie mam nic, kurwa. No, dropa nie mieli żadnego.
Dorosła.
Koniec gorącej wyprzedaży. Ceny się normalizują.
Dawać go próbujemy na spontanie robić. Dawać tak na wyjebaniu robimy.
Podnieś element. Gdzie jest element? Widzicie go?
Jedna z głowy zostały dwie.
Tam.
Czekajcie na postawę
Na wyjebaniu go
Dobra, Sarkos, jesteś
Neptunu.
robimy.
widoczny.
Uwaga, wrodzy operatorzy dostali waszą
Tak, teraz się widzą na
Tak wyjdzie.
lokalizację.
całej mapie.
Uważajcie na siebie.
Musisz uważać na swoje życie, nie? Jest cenne.
No i co mam teraz robić w ogóle?
Cenne aktualnie, ale i tak mam minutę na kontrakt, no.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Żyć, żyć, zapierdalać.
A, to chuj.
Mam minutę na kontrakt, gramy swoje. Nie musimy zrobić tego nuka, ale możemy wygrać ten mecz. Widzę, że lobby jest do wzięcia.
Od nowa zakończona. Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Tylko kurwa, mnie nie było na początku, nie wiedziałem, że taki jest cel.
Od razu dostałem w łeb.
Mam na prizonie chłopów. Nie wiem, dlaczego ja tu jestem, ale chuj. Bo dlatego, że jestem kurwa nukerem.
Tu na górze.
I oni nic mi nie zrobią. Ja nie mam AT-15.
No, mnie leżeli tu cały czas.
Cała armia. Macia zajebana.
<laughs> Łamać kurwa nosów.
Tak nie, to są zwykłe kurwy, nie? To są zwykłe kurwy.
Kontrakt nam się. Dobra, a wygrywamy ten meczek.
Nie jebane.
Na pewno ludzie. Dobra, czekaj, co ja potrzebuję zrobić? Ktoś was bił tam od tyłu od kontroli?
Chłop.
Nie, tam od tego, od tunelu.
To flara, raz, zakup, dwa,
Tracicie teren, ruchy!
od tunelu, okej? Gram do lewej mocno.
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Okej, fire z tunelu, no.
Bomba rozbrojona. Cel nie został wykonany.
Już?
Dawajcie ich, bo tam są snajperzy.
Chodźmy do lewej, chodźmy do lewej.
Daj mi się.
Mamy broń.
Wróg ostrzela okolice z moździerza.
Dostał kewa.
Co by robić?
Leży jeden. Mortar dziwko.
Do sklepu, jak może ktoś wykupić, to super.
Daj mi chwilę, dobra? Potrzebuję takiego momentu. Kolejny leży.
Bez efektu.
Fucking out, fucking out, kurwa. Just kurwa fucking out. Zobaczmy, lobby.
Wróg pojawił się w okolicy.
Desem na sklep. Kupuj.
No, o, widzę.
Tak, kupuj ziomka, no. Kupisz pięciu. A, nikogo nie kupię! Jeszcze mnie zajmie. Bo nikogo nie było.
Zbliża się chmura gazu.
Skype grają. Tutaj trójka jest.
Uwaga, nasz towarzyszy poza bezpieczną strefą.
Pa, czwórka cała. Ja pierdolę, oni idą jak jeden mąż. Jeden za drugim. Jeden leży. Jest prawie dobity. Kurwa, nie mam termitu, oni się smokują. Kurwa, podnoszą się psy.
Masz kewy? Kurwa.
Gram do lewej, jamnik.
Przyjęłam. Rozpoczynam ostrzał moździerzowy.
Trzymaj. Gdzie ty jesteś? Chodź.
Tam są wszyscy na mostku.
Kurwa, nie wiem, nie... Sorry, Serkos, ale nie mogę, kurwa.
Chodź tu.
Dobra, mam to.
Tarko.
Zagrali górę prison, wiesz?
Dobra, kupiłem sobie.
Zobaczymy, jak strefa wyrzuci, wszystko od tego zależy.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Wraca do nas. Mam typa, jamnik, środek.
Leży.
Ostrzał skończony. Brak trafień.
Uwaga, snajper jest.
Zbliża się do was chmura gazu. Bezpieczna strefa jest daleko, lepiej się sprężajcie.
Weźcie sobie bronię, no.
Desant, desant, jamnik, góra. Góra, jamnik, gra.
Mhm.
Zostało tylko 10. Możecie wygrać.
Nalot.
Kurwa, to jest...
Wrogi ostrzał moździerzowy w sektorze. Tak jest. Rozpoczynam ostrzał moździerzowy.
No kurwa, chodź.
Wróg pojawił się w okolicy.
Brak trafień.
Została czwórka.
Jeszcze jeden.
Jeden lotnik, lotnik, góra.
Jeden.
Ostatnia szansa, żołnierzu. Zabij lub gin.
Pięknie, kurwa.
Że nie miał szans. Brawo.
Prawie jak nuke.
No i kurwa.
Prawie
Pół niuka zrobiliśmy.
Muszę, kurwa, te swoje umoralniające gadki pierdolić, kurwa. Nieważne, nuke, kurwa, dalej.
No, ale Serko, ale nie.
<laughs>
Ale SCYGU to jest najlepsza morda, nie? Ja go polubiłem w chuj. On jest taki kurwa psycholog, kurwa, normalnie. To jest kurwa... No, bez kitu. Na spokojnie, na spokojnie, panowie, ugramy. No i to ugrali.
Dobra robota, ale zagrożenie wciąż nadciąga.
Ja już dzisiaj dzień robię tylko wina.
Zabierzemy was stamtąd.
To ja będę miał łupieżce pewnie. Grałem pod łupek. Zabójca, kurwa, dwa
Zabójca
Zabójca.
fragi!
SCYGU.
Serko z łupieżca.
Serko z łupieżca. Kurwa, co się dzieje w tym lobby? Nie no, ja mam 2700 damage'a, kurwa, na dwóch fragach.
SCYGU zabójca i mistrz przetrwania.
Mistrz przetrwania strzelec wyborowy, kurwa, beczka tam mierzy, kurwa, z wyborówki.
Dobra, panowie, ja kończę.
Dobrze. Dzięki, Serkosik.